Chciałbym zaproponować Wam fragment pochodzący z drugiej części mojej powieści. To jest moment, kiedy przeskakujemy o 30 lat do przodu. Nasi bohaterowie dorastają, zmienia się trochę ich punkt widzenia na pewne sprawy, ale też zmienia się styl i język tej opowieści. I jak to powiedział jeden z recenzentów, Ogień z każdej strony to są dwie książki w jednej. Zobaczcie, jak to brzmi. Ten fragment pochodzi z rozdziału Krawędź pamięci. Szarpnięcie i pisk hamulców wyrzucają mnie z płytkiego snu. Wciąż mam go resztki pod powiekami i w ustach, gdy przeciskam się z torbą na koniec korytarza. Wychodzę na peron, po którym przechadzał się ojciec z młotem przez pół życia i nie mogę nie przystanąć, żeby popatrzeć na dworzec, przy którym parkował komarka i gdzie zostawiał kapotę. Po robocie zmywał pot z karku, schylony nad małym zlewem i przeglądał się w żółtych kafelkach, bo lustra nie było. Na poddaszu w gabinecie wydano mu wyrok i zesłano na spalarnię i do końca życia widział już tylko ogień. Obchodzę budynek dookoła. Na postoju przed dworcem czeka ostatnia taksówka. Do raju, mówię i zrzucam torbę na siedzenie. Uważaj pan na tapicerkę. Dokąd? Jak na Żychlin, przed Marianowem w prawo, tam gdzie las. Powiem, gdzie się zatrzymać. Facet przygląda mi się uważnie w lusterku. Zerka na zegarek i gasi silnik. Przykro mi, ale ja na te wiochy po nocy nie jadę, mówi. Jeszcze jakiegoś psa ustrzelę i kto mi za zderzak i lampę odda? 100 złotych, mówię mu. On zaciąga się mocno zapachem wanilii i petów. Skóra wypierdzianego fotela trzeszczy, głowa kalkuluje, podkrążone oczy sprawdzają raz jeszcze, czy wyglądam na takiego, co mu zarzuci reklamówkę na łeb. W gotówce. W gotówce, mówię i podaję mu banknot. Silnik odpala. Lecimy w noc z wyłączonym taksometrem. Kutnowskie suburbia nie wyglądają jak kiedyś. Miasto rozlało się na pola. Betonowe osiedla o fantazyjnych nazwach takich jak Zielone Zacisze albo Awangarda Północy wyrastają z błota, a ludzie dojeżdżają do nich w leasingowanych suwach, bo inaczej się nie da. Rów w dupie albo Kakaowe Królestwo to byłyby bardziej adekwatne nazwy. Dalej stoją zmodernizowane chałupy ochlapane tynkiem, z wielkimi butlami gazu wyeksponowanymi na honorowych miejscach w ogródku. Jak coś pójdzie nie tak podczas rodzinnego grilla, szybko oczyszczą krajobraz. Ale gdy mijamy Komadzyn, wszystko zaczyna wyglądać znajomo. W bladym świetle przydrożnych lamp rozpoznaję chylące się ku ziemi chałupy i stojące za nimi zmurszałe stodoły. Drewniane płoty z pofalowanymi deskami, skrzynki na listy przybite gwoździami do furtek, zardzewiałe numery domów, które znają tylko miejscowi. Wreszcie sznur świateł się urywa i wjeżdżamy w gęstą ciemność. A co pan ma tam za interes, jeśli mogę zapytać? Mieszkałem tam kiedyś.
Teraz wszystko opustoszało, nawet tabliczki z nazwą nie ma. Pamiętam, że kradli ją na potęgę. Raj, taka fajna nazwa. Każdy chciał mieć w garażu albo na siłce w piwnicy. Ale jak poszła autostrada, to wykupili od ludzi ziemię, a reszta się wyprowadziła, bo za duży hałas. Nie byłem tam ponad 20 lat. To jest do czego wracać? Nie wiem. Jak nie będzie, to mnie pan odwiezie z powrotem na dworzec. <laughs> To już będą 200, mówi i śmieje się pod nosem. W oddali przez czarne pola ciągnie się szumiąca nitka światła. Stara droga prowadzi krótkim wiaduktem nad autostradą. Ekranów akustycznych brak, bo nie ma już zabudowań. Tam, gdzie niegdyś było gospodarstwo państwa Liców, teraz wyprzedzają się tiry. Chałupa wójta to zagajnik tuż przy krawędzi drogi. Ale stary dom pod lasem wciąż stoi. Taksówka zajeżdża na podjazd. Jasne strumienie reflektorów przeciskają się między sztachetami i strzelają w podwórze. Patrzymy obaj na tę nagą bidę z popękanymi szybami, po parapety tonącą w chaszczach. Na przewrócone drzewo wyrwane przez wichurę i obalony płot. Miejsce, którego bardziej nie ma niż jest. Natura wyciągnęła gałęzie po swojej i oplotła je mocno. Przyjdzie zima, po niej kolejne lato. Ściany też się poddadzą. Cierpliwej sile skruszeją i zapadną w niepamięć. To co? Może jednak zaczyna, ale ja wysiadam. Chłodne powietrze pachnie mokrym lasem. Liście szeleszczą pod stopami. Na furtce nie ma łańcucha ani kłódki. Popycham ją, rwąc trawy i wchodzę w podwórze. Wydaje się tak niewiarygodnie małe, jak kojec dla psa. Ciekawość pcha mnie dalej, ale klucz został w aucie, więc muszę zawrócić. Nie ma jak w domu, mówię, zarzucając torbę na ramię. Czekaj pan, taksiarz zatrzymuje mnie i wciska wizytówkę. Będę się jeszcze parę godzin kręcił po mieście jak coś. Światła wycofują się z podjazdu. Zapada ciemność taka, jaką pamiętam, z niebem gęstym od gwiazd. Widać wyraźnie drogę mleczną schodzącą łukiem w kierunku Grotowic. W oddali migają światła ogromnych wiatraków. Szum aut za zakrętem przypomina, że nawet tu czas nie stanął w miejscu. Idę za dom. 3 stopnie. Klucz szuka zamka. Mechanizm jęczy. Stawia opór, ale poddaje się z trzaskiem. Drzwi sarkofagu zamknięte w pośpiechu naraz ponownie stają otworem. W korytarzu światła brak. Ostrożnie wchodzę do pokoju, oświetlając drogę telefonem. Powietrze pachnie kurzem i dymem, jest suche. Czuć przeciąg wpadający przez nieszczelne okna. Próbuję drugi raz. Naga żarówka rozbłyska pod sufitem. Na zadeptanym dywanie czernieją ślady sadzy. Wiadro wciąż leży w wejściu do kuchni. Naprawdę tu jestem. To nie sen. Choć w oczach rozmywają się kontury, gdy dostrzegam białą rękawiczkę bez palców rzuconą pod stół.